Chcecie schudnąć? Jedzcie żelki! Ale nie takie zwykłe. Słuchajcie Mircy, opowiem wam historię. Byłem sobie ostatnio w Tesco i zdałem sobie sprawę z tego, że chyba z 10 lat nie jadłem żelków. Stoi facet, lat 35, łysina się zaznacza za kolami większymi niż mała mazorka w górnym biegu i oglądasz żelki jak mały knyp. No i upatrzyłem sobie. Haribo Sugarfree. No spoko. Bez cukru to mi może dziąseł nie wypali, bo słodyczy to nie jadłem w chuj długo. Kupiłem sobie taką paczkę 2 kilo i szczęśliwy podbijam do kasy. Za mną jakiś starszy pan. Stuka mnie w ramię i mówi Tylko pan nie jedz ich za dużo, bo jak wnuczce kupiłem to dwa dni z kibla nie wychodziła. Nie dałem o to najmniejszego jebania. Od kiedy mój bratanek zjadł całego szluga i wysrał kiepa to nic mnie już nie zdziwi, ale to jest temat na osobną historię. Zapłaciłem za wszystko i wychodzę. Ale po jakimś czasie dałem jebanie. No i pomyślałem sobie, a chuj, spróbuję. Wbijam do domu, oczywiście nie mówię dzień dobry, bo mieszkam sam. Żadna nie odważy się spojrzeć na moje piękne, kuliste ciało. Jem sobie obiadek i coraz bardziej myślę o żelkach. Szybko wpieprzyłem mielone sprzed czterech dni, ale bywu. i otwieram paczkę. Te misie matko, jakie piękne! Żebyście wito to widzieli. To nie jest jakieś tam zwykłe żelki. Pistryki ze sklepu, tylko dosłownie każdy miś patrzy na ciebie i się uśmiecha, pragnie, żebyś go wchłonął. No i zacząłem je wchłaniać. W międzyczasie zadzwonił dzwonek do drzwi. Jak się okazało, brat wpadł z wyżej wymienionym bratankiem. No i tak siedzimy sobie, my z bratem po kawce. Młody prawilnie spija soczek z wysokiej szklanki jak browara. baliśmy może ze trzy czwarte tej paczki, tak z półtora kilo, kiedy usłyszałem bulgotanie. Ale to nie takie bulgotanie jak bączek w wannie, tylko takie jak to wyśpiewują mnisi z Tybetu czy innego zapizdowa. Młody czerwony spuścił łeb, zdążyłby nawet szklankę po tym soku umyć, zanim to bulgotanie ustało. Tata, kupa No słyszę No i jak brat wstawał, to tylko spojrzał na mnie oczami jak pięć złotych I jak nie bączura To myślałem, że mu spodnie rozerwie Brzmiał dosłownie jak stary Wartburg I to przez dobre 10 sekund Coś ty nam kurwa dał No zwykłe, że I nagle jakbym dostał pięścią w brzuch Tak mnie skręciło, że się zjebałem z krzesła No i zjebałem co potem się działo, to była fekaliokalipsa. Młody oczywiście nie doszedł do kibla, zasrał próg w kuchni i kawałek przedpokoju. Brat w ostatniej chwili podłożył sobie garnek, fajny, taki nowy, pięciolitrowy i w 3 sekundy się z niego wylało. Kurwa, nie dość, że garnek zasrany, to jeszcze brat się patrzy na mnie, jakbym nie wiem co mu zrobił. A ja sram na podłogę i krzyczę z bólu, bo mnie skręca, jakby mnie zombie gryzły. Brat wturuje, młody wyje sopranem, no istny performance, oprócz wrażeń wizualnych mamy jeszcze śpiew, i breakdance w konwulsjach. Po pięciu minutach pierwsza fala ustąpiła. Co za debil wymyślił żelki misie, które w jelitach zmieniają się w niedźwiedzie polarne. Brat patrzy na mnie, ja na brata, młody patrzy tępym wzrokiem przed siebie, nawet on czegoś takiego z siebie nie wyrzucił. A oprócz wcześniej wspomnianego szluga ma na swoim koncie więcej podobnych wyczynów. Już zacząłem iść po wiadro i to był dobry odruch. Druga fala przyszła tak niespodziewanie, że ledwo zdążyłem kucnąć nad wiadrem. Młody popuszcza jakieś mokre bąki, ja kurczowo trzymam się drzwi od łazienki, podczas gdy furia szatana niszczy wiadro. Wiatr brat siedzi wyczerpany na krześle i mówi: O, dobra, ten będzie suchy. No, po jego twarzy wywnioskowałem, że nie bardzo. Zaraz zaczął się zwijać i spadł z tego krzesła, prosto we wcześniej pozostawione przez niego gówno. Ta fala trwała jakieś 20 minut, i czułem, że jak przyjdzie jeszcze jedna, to wysram materię poza kosmiczną, bo główna to już tam nie będzie. W międzyczasie słyszę stukanie w rury. Jakby ta stara Raszplas piętra niżej wiedziała, przez to przechodziliśmy, to już by co najwyżej w wieko trumny mogła pukać. Do czwartej fali byliśmy już przygotowani niemal strategicznie. Młody zajął kibel, no bo najwygodniej, a my z bratem siedzimy oparci dłońmi o brzeg wanny. No i czekamy. Nagle, jak lecącego apaszej i wroga, słyszę takie łopotanie. I zaczyna się desad, który trwa kolejne 40 minut. To już był rekord. Nie wiedziałem, że mam w sobie tyle czegokolwiek. Myślałem w pewnej chwili, że jelitom już się popierdoliło do reszty i zaczęły się wywijać na lewą stronę. Nagle słyszę walenie do drzwi. Spierdalać! Panie Gównalski, otwierać, policja! SRAM! Gówno mnie to obchodzi, otwierać! Pięć minut! Elita pozwoliły mi wstać po dwunastu. Otworzyłem drzwi i nie zdążyłem nawet przyjrzeć się policjantowi, bo pierdolną na glebę jak kawka, rażpla szepnęła tylko o Boże! I zaczęła zbiegać po schodach. Dała rodę zejść po dwóch, zanim zgasły jej światła. Zamknąłem drzwi, przy okazji wychlapując trochę niedźwiedziego łupu na klatkę schodową i zdążyłem dojść do drzwi od łazienki, kiedy się znowu zaczęło. Czułem jak gorąca magma opuszcza mój wulkan i tworzy nowe połacie lądu na podłodze mojego przedpokoju. Było tam wszystko: rzeki, małe pagórki i dolinki. Nawet coś na kształt naszej komendy policji Zrezygnowany brat z tępym wzrokiem osunął się dupą do wanny I tak już siedział w środku Stopniowo robiąc coraz głębszą błotną kąpiel Mówię wam, wyglądało gorzej niż te kible w Pointing. Koniec końców spędziliśmy jakieś 6 godzin walcząc z tymi niedźwiedziami. Młody miał mniej w sobie, więc po 4 godzinach tylko siedział w rogu kibla i cichutko płakał. Mieszkanie było wynajęte, więc trochę przyps, bo, po, bo, bo sprzątać trzeba. Po 4 dniach było w miarę ok, poza smrodem. No a worki wyjebałem do lokalnej oczyszczalni ścieków, bo po godzinie spuszczania w kiblu zapchałem i zrobił się mały wylew. Myślałem, żeby zacząć to gówno ściągać z podłogi jak wodę z akwarium, wiecie, gumowa rurka, zasysanie i lecimy, ale w ostatniej chwili brat mi wyrwał węża z ręki i pierdolnął nim w głowę. Jak znosiłem worki po klatce schodowej, to wylewałem trochę pod wycieraczkę tej starej psiochy. Niech ma za to zdarzenie w pamięci do końca swojego życia. Epilog, zgubiłem tego dnia 12 kilo. Dwanaście. Dwanaście! Niech mi żadna Ewa Koniakowska czy inna Mela B nie pierdoli, że jej dieta jest skuteczniejsza. Po tym jak tydzień nie było mnie w pracy, wyjebali mnie z firmy ochroniarskiej, zatrudniłem się w restauracji. Jak przychodzą jakieś gnojki, które za głośno są, to daję im miseczkę żelków. Dla szanownych klientów. Przecież się gówniarze <gryw> nie przyznają rodzicom, że wpieprzały słodycze. No, a ja mam ubaw, widząc, że, widząc ich skręcone małe ryje. Prac się dalej do mnie nie odzywa, ale. Myślę, że niedługo mu przejdzie.